Najbardziej cieszy mnie to, że dzięki tym wydarzeniom ludzie mogą się spotkać, oderwać od codzienności i tak jak widzimy tutaj za mną, spędzić miło czas w pozytywnej atmosferze. Myślę, że najlepszymi wspomnieniami jest uśmiech, którym żegnają nas zawsze ludzie po każdej akcji. Pozytywne komentarze, zadowolenia z ich strony, to jest dla nas motywacja do dalszego działania. Najważniejsze jest to, by mogli wspólnie spędzić czas w bezpiecznej, miłej atmosferze, żeby mogli wspólnie się bawić, integrować z innymi ludźmi.
Wielkimi krokami zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Czy Fundacja Zróbmy Sobie Kraków coś szykuje dla tutaj swoich odbiorców?
Tak, szykujemy Wielką Wigilię, która odbędzie się również w tym miejscu. Wigilia będzie dla 1000 osób samotnych i potrzebujących, więc jeżeli Państwo jeszcze się nie zapisali, to serdecznie do tego zapraszamy. Chcemy, żeby te święta były radosne w gronie ludzi, żeby otoczyć ich ciepłem i radością.
Co sądzisz o dzisiejszym wydarzeniu? Czy podoba Ci się tutaj?
Tak.
Tak? A jaka jest tutaj ulubiona atrakcja twoja? Co Ci się najbardziej podobało?
Chyba ten dinozaur.
A dlaczego?
No, bo lubię takie skakanie na kulkach.
Podoba Ci się? Jaka zabawa jest najfajniejsza?
Też dinozaur.
Tak?
Tak.
A zadając to samo pytanie, co twojej siostrze, czy jest coś, jakiś taki dmuchaniec, którego chciałabyś, żeby był?
Tak.
A co to mogłoby być?
Też dinozaurowy, ale jeszcze, jeszcze fajniejszy.
Wspaniała inicjatywa, jak widać po dzieciach, są szczęśliwe, mają czas zorganizowany i o to chodzi, żeby nasze dzieci były zadowolone z tego, że mieszkają w Krakowie.
Myślę, że jak najbardziej fajna inicjatywa. Można spędzić czas z dziećmi. Pogoda jest jaka jest, prawda, więc wiadomo, można iść na chwilę na zewnątrz, ale oprócz tego spędzić czas w pomieszczeniu, a nie tylko w domu, więc fajnie, jak najbardziej. Dzieci od godziny już się bawią cały czas. Tam syn w quizie wziął udział, także bardzo fajnie.
A pani jako mama lubi takie wydarzenia, lubi tak spędzać czas ze swoimi dziećmi?
Lubię, ale nie za długo, bo trochę głośno jest, więc to tak.
Rozumiem. A czy uważa pani, że w Krakowie jest wystarczająca liczba takich wydarzeń, czy mogłoby być więcej?
Myślę, że mogłoby być więcej. Szczególnie, że tutaj fundacja zorganizowała bezpłatne, więc to też jest, prawda, możliwość, żeby wszyscy wzięli udział. A jest to na plus, oczywiście, ale jest, myślę, że jest zapotrzebowanie.